Pufa, skarbonka czy lampiony to tylko niektóre przedmioty wykonane przez młodzież gimnazjalną z województwa podlaskiego. Są to rzeczy funkcjonalne zrobione z odpadów. Powstały w ramach konkursu Drugie życie odpadów zorganizowanego przez Stowarzyszenie Szukamy Polski przy współpracy Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego.
Zadaniem tego konkursu było zaktywizowanie młodzieży i takie trochę pobudzenie ich do tego, żeby sięgnęli po wiedzę z zakresu zagospodarowania odpadów. Odpady są wszechobecne, są dookoła nas w bardzo dużych ilościach i pomyślenie o odpadach w ten sposób, że można je ponownie zagospodarować, coś z nich stworzyć, wykorzystać je w codziennym życiu, jest bardzo fajnym pomysłem na to, żeby ilość tych odpadów zmniejszać.
Inicjatywa jest warta pokazania całemu społeczeństwu i uświadomienia, że odpady, szczególnie odpady związane z bateriami i z innymi takimi szkodliwymi rzeczami, przynoszą nam wiele szkody. A więc no, każda, każda taka akcja i propagowanie, szczególnie wśród młodzieży, młodego pokolenia, jest bardzo cenna i warta kontynuacji, ponieważ no, nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, jakie, jakie szkody właśnie te odpady przynoszą.
Na konkurs wpłynęło blisko trzydzieści prac, oceniała je specjalnie powołana kapituła.
Cieszy nas bardzo, że tak licznie szkoły wzięły udział w konkursie, że wpłynęło aż dwadzieścia siedem prac. Prace rzeczywiście barwne, kolorowe, bardzo pomysłowe. Kapituła konkursu, w której skład miałam zaszczyt wchodzić, bardzo długo obradowała i zastanawiała się, jak, jak te prace do siebie porównać i jak wybrać te najlepsze, które warto nagrodzić. Myślę, że dokonaliśmy dobrego wyboru. Na pewno, na pewno ocenialiśmy zarówno wykonanie pracy, jak jej przedstawienie poprzez prezentację, którą uczniowie mieli przygotować, jakby jak, jak ta praca powstawała od pomysłu do wykonania. I doceniliśmy też właśnie sposób na wykorzystanie odpadów.
W organizację konkursu włączyła się również spółka Lech. Firma ta od lat zajmuje się gospodarką odpadami w aglomeracji białostockiej.
Istotną rolą w edukacji młodzieży jest to, żeby pokazać młodzieży, żeby im Codziennie przypominać o tym, jak bardzo ważną rzeczą dla nas, dla tego środowiska jest umiejętna gospodarka tymi odpadami. To tak brzmi bardzo dumnie, ale chodzi po prostu o czasami proste czynności wymagające niewielu naszych umiejętności, natomiast takich prostych, odruchowych już rzeczy, że wszystkie odpady praktycznie można gromadzić w jakimś miejscu. Z tych odpadów można odzyskiwać wiele składników bardzo cennych, które później jeszcze żyją swoim życiem. To drugie życie odpadów to bardzo miłe i przyjemne hasło, bo rzeczywiście w istocie tak jest, że te odpady później mogą jeszcze żyć swoim życiem, mogą być przetwarzane, wykorzystywane, dzięki czemu chronimy środowisko, oszczędzamy te miejsca, gdzie trafiają te odpady na składowiska, przez to tych składowisk jest znacznie mniej.
Uczniowie mieli za zadanie stworzenie pracy opisowej lub plastycznej z wykorzystaniem odpadów. Dodatkowo powstawanie pracy musiało być zobrazowane prezentacją multimedialną.
Klacz to był taki pomysł taki, tak jakoś wyszło i ogólnie było wykonane z butelek, gazet, worków różnych, żarówek i z takich przedmiotów użytkowych bardziej.
Tak mogłyśmy pokazać, że jednak te zużyte rzeczy są jednak potrzebne, że można je wykorzystać w dalszych, no, no dalej, że nie trzeba ich wyrzucać, tylko można jakoś wykorzystać.
Odpady y, są w różny sposób przetwarzane, o czym y, wiadomo, ale w życiu codziennym y, też możemy sami zrobić różne rzeczy. Y, na przykład wykorzystać y, y, pojemniki ponownie, y, zro- robiąc z nich y, na przykład ładne, kolorowe opakowania, y, pudełka na różne drobne rzeczy w domu.
Opisałam historię buta, który nie, nie był od początku butem, bo był dinozaurem, ale umarł i zamienił się w węgiel, a z węgla stworzono z niego buta. I ten but był dosyć niemiły, bo mu się nie podobało, że musiał tak długo leżeć w ziemi i musiał później jeszcze leżeć w jakichś fabrykach. No i był bardzo niemiły i też długo nie pobył butem, bo później go wyrzucono na śmietnik.
Czy spodziewałaś się, że twoja praca zajmie pierwsze miejsce?
Wiedziałam, że jest dobra, ale że aż pierwsze miejsce to nie.
Rozstrzygnięcie konkursu i uroczyste wręczenie nagród odbyło się w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Podlaskiego. Laureatom gratulujemy.
W białostockim akcencie ZOO przybywa mieszkańców. Od niedawna w nowych obiektach ogrodu mieszkają cztery młode wilki. Pierwszy lokator, samiec o imieniu Silvan, urodził się w Puszczy Knyszyńskiej. Prawdopodobnie porzuciła go wadera i błąkał się po lesie. Głód spowodował, że zbliżył się do domków letniskowych. Zaopiekowali się nim leśnicy z Poczopka. Wilczek rósł i potrzebował coraz więcej przestrzeni. Trafił więc do białostockiego ogrodu. Trzy kolejne wilki, dwie samice i jeden basiorek urodziły się w Niemczech. Nie mają jeszcze imion.
To są te wilki, które, na które czekaliśmy kilka miesięcy. Przyjechały z takiego wilczego parku w Perlebergu pod Berlinem. Trochę później niż zakładaliśmy początkowo, z racji na to, że te wilki były wychowywane i żyły w takim stanie półdzikim i obsługa tego wilczego parku miała problem, żeby te wilki schwytać i je przygotować do drogi. Jednak to jest kawał drogi, kilkaset kilometrów, więc te zwierzęta musiały być troszeczkę oswojone, uspokojone i przyzwyczajone właśnie do pomieszczenia zamkniętego. Później nasza firma, którą wynajęliśmy, specjalistyczna firma do przewożenia zwierząt dziko żyjących i będących pod ochroną, udała się tam właśnie do tego parku i te wilki zostały w ciągu kilkudziesięciu godzin dostarczone do naszego zoo. Początkowo były umieszczone w trzy, wszystkie trzy w oddzielnym, na oddzielnym wybiegu. Nasz wybieg jest podzielony na dwie części. Na tej, na tej pustej części zamieszkały na tej mniejszej części, ale po kilku dniach jedną z samic dołączyliśmy do, do naszego wilczka z Poczopka, do Silvana, żeby zobaczyć, jak, jak sobie będą radziły z zapoznaniem się ze wspólną, wspólnym zamieszkiwaniem na wybiegu, bo celem naszym jest, żeby te wszystkie wilki połączyć i żeby mieszkały po prostu na jednym wybiegu. Drugi wybieg będzie takim wybiegiem rezerwowym, jeżeli by trzeba było właśnie jednego z wilków leczyć, jeżeli będzie taka potrzeba, lub czyścić, lub prowadzić jakieś prace na którymś z wybiegów, wówczas ten drugi wybieg będzie pełnił funkcję taką rezerwową.
Wilki jedzą dwa razy dziennie, dostają wołowinę. Jeden posiłek mięsny jest z dodatkiem kości. Taka dieta jest zwierzętom niezbędna do prawidłowego rozwoju.
Wilki niemieckie, te, które przyjechały z Perlebergu, są młodsze, około dwa miesiące od Silvana, w związku z tym zjadają nieco mniej mięsa, około siedemdziesiąt kilogramów. Silvan zjada już około kilograma. No, chcemy też trochę te mm, niemieckie wilki lepiej odżywić, bo są takie trochę wychudzone. To oczywiście nie wynika z tego, że były pod złą opieką, wynika to z tego, że żyły w stadzie. A w stadzie warunki są takie, że najpierw je basior, później wadera, a jak wystarczy, to jedzą szczeniaki, więc najprawdopodobniej one jeszcze ssały matkę, więc ta ich, ta ich sylwetka, taki, taki powiedzmy skromny wygląd jest pewnie wynikiem tego, że Podstawowym pożywieniem do tej pory jednak było mleko i jakieś tam pewnie niewielkie kawałki mięsa.
Wybieg przygotowany dla wilków ma ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. Znajduje się tu lasek świerkowy, w którym zwierzęta mogą odpoczywać. Są też dwie jamy wilcze wybudowane na wzór tych, jakie służą wilkom w naturze.